Siemanko, jest tritsus i witam was w kolejnym odcinku z naszej serii Brawl Stars na naszym kanale. Słuchajcie, dzisiaj, zobaczcie, o nie, o nie, najgorsza rzecz, jaka może się zdarzyć. Zbieracie, słuchajcie, te skrzynki i nagle one wam się po prostu otwierają same z siebie przypadkowym kliknięciem, bo są w złym miejscu według mnie te skrzynki. Ja nie mogę, dobra. W każdym razie, słuchajcie, ogólnie level w Brawl Stars nic zupełnie nie daje, ale gdy wejdziecie do sklepu, to raz na jakiś czas macie pakiety i dzisiaj mam, słuchajcie, pakiet siedemdziesiątego piątego poziomu, więc jest to naprawdę rzecz całkiem, całkiem niezła, więc dzisiaj sobie zdecydowanie ten pakiet kupimy. O kurczę, fajnie było też to kupić, co nie? Chociaż nie lubię zbytnio grać krukiem, szczerze mówiąc. E, wczoraj sobie testowałem różnego rodzaju, słuchajcie, Star Powerki, e, które są dobre, które są, które są powiedzmy gorsze i ogólnie nie wytestowałem nigdy na odcinku Gwiezdnej Mocy do Rico, więc dzisiaj możemy sobie w sumie zagrać Rico, pokażę wam e, jego supermoc, ponieważ on, gdy, słuchajcie, spadnie jego życie, to zaczyna bardzo szybko biegać. To jest spoko, na starciu solo teraz jest nawet niezła mapka do niego, aczkolwiek ja nie jestem jakimś prograczem Rico, od razu mówię, a wy teraz, słuchajcie, możecie zostawić łapkę w górę oraz siedemdziesiąt procent osób nie subskrybuje kanału, ma przycisk subskrypcji na czerwono, więc zrób, żeby on był teraz na szaro, mordo. Dobra, a ja tymczasem, no dobra, a ja tymczasem zagram w Showdown. Dobra, ludzie, strategia na Rico ogólnie powinna być jedna, a mianowicie, żeby na samym początku zebrać jak najwięcej sobie Power Cubesów, dlatego że on ma mało H P bardzo, więc nam bardziej po prostu niż e, obrażenia, które zadajemy, się przyda, szczerze mówiąc, H P ludziska. Okej, gdzie jest ta Shelly? Dobra, tutaj jest. Czy będziesz próbować, czy będziesz próbować mnie atakować, Shelly? To jest bardzo dobre pytanie. Okej. Okej. Dobra. Ona tutaj będzie szła, ale my już zbierzemy jednego i znowu ją zaczniemy męczyć. I uwaga, zbierzemy sobie teraz drugiego tego Power Cubesa. Rico tutaj nie jest zbyt dobry, jeżeli chodzi o samo w sobie... Okej, patrzcie, i to uaktywnił się mój Star Power, dobra. Rico nie jest dobry sam w sobie w rozwalaniu innych, ale jest bardzo dobry w takim męczeniu po prostu i wkurzaniu wszystkich. Dobra, e, to okej, tutaj Tara. Tutaj już nie ma Tary, dobra, już nie ma Tary. Okej, Barley. Barley, zostaw mnie, Barley, no. Czy wyglądasz jak mój brat? Kto się zgadza, że Barley wygląda jak brat? <laughs> Słuchajcie, e, Rico. No kompletnie, to są bracia roboty. Okej, z Mortisem byśmy sobie poradzili, tak mi się zdaje przynajmniej.
Okej. Z nim sobie poradzimy i z Bibi też sobie może uda nam się poradzić. Chociaż ona ma cztery, cztery cubesy, więc to jest dosyć dużo. Dobra, zużyjmy ulta. Nie trafmy z ulta, ale teraz ją trafmy. Dobra, gitarę. Ja muszę więcej celować, ja wiem, ludzie. Ja wiem, że ja muszę więcej celować, ale i tak, i tak idzie w miarę nieźle. Nie możemy pozwolić tylko, żeby ta plansza się jakoś mocno zmniejszyła. Okej, tutaj Bull będzie próbował nam uciekać, ale ja już wiem, jak on próbuje uciekać. Ja już wiem, jak on próbuje uciekać. Plansza się zmniejsza, więc słuchajcie, musimy ich już dopaść. Gdzie jest jeszcze jedna osoba? Okej. Dobra. Okej, on ucieka tam. To jest dobra wiadomość, ludzie. Dobra, on zaraz już nie będzie mógł, miał gdzie uciekać. Okej. Ult. O nie. Co za jazda. Serio? Co to miało być? No, no nie, no ten Morty, słuchajcie, on nic nie robił przez całą grę, a i tak, i tak wygrał. No dobra, w każdym razie teraz możemy kupić sobie ofertę jeszcze jedną. Dobra, pakiet siedemdziesiątego piątego poziomu. Dobra, zobaczmy to. Zobaczmy, co to w ogóle daje. siedem dych, słuchajcie, siedemdziesiąt zeta za ten pakiet, a nie jest wcale aż taki dobry, no ale dobra, zobaczmy. Przydadzą nam się monetki w miarę, megaboxy, może nam się trafi nowy Star Power jakiś w sumie. Okej, uwaga. Pierwszy megabox. Nie trafił nam się Star Power. I drugi megabox, uwaga, uwaga. Serio, no nam się nigdy nie trafia. Słuchajcie, z ofert nigdy mi się nie trafiają Star Powery. I to jest naprawdę, ludziska, bardzo, bardzo dziwna rzecz. Ale ile my mamy monet teraz w ogóle? Możemy poulepszać kolejne postacie w takim razie. Leon na dziewiąty? No dobra, weźmy Leon na dziewiąty. Jakie on ma Star Powery w ogóle? Przyspieszenie jeden, a drugi odzyskuje osiemset punktów życia na sekundę. Hmm. No dobra, słuchajcie, szczerze mówiąc to nie wiem nawet, jak sobie ten Leon poradzi tutaj na dziewiątym poziomie, ponieważ... No nie wiem, jak sobie poradzi na tym dziewiątym poziomie, ponieważ ludziska, e, nie mamy Star Powera, a tutaj już może dużo osób mieć naprawdę e, na przykład Star Power. Okej, tutaj Mortis próbuje, e, próbuje nam zabrać naszego, naszego Cubesa, ale mu się to nie uda. E, Okej, tutaj... Dobra, tutaj jest nasz i mamy już trzy Power Cube'y, co nie jest naprawdę złe. Wręcz jest spoczko, dlatego że widzę, że tutaj ma jeden typ. Okej, dobra, udało się dorwać tą tarę. Ona nam zostawiła dwa Power Cubesy, więc mamy już pięć. Okej, tutaj będziemy mieli jeszcze jeden, sześć, dobra, jest serio dobrze. Tylko żeby nikt dystansowy nie, nas po prostu nie rozwalił. To jest teraz, to jest nasz cel, słuchajcie, teraz. Okej. Dobra, nie rzucajmy zbytnio na ślepo, dlatego że te ataki wszystkie nam się przydadzą. Dobra, tutaj. Okej.
Dobra, on nie ma z nami żadnych szans, ale też nie będzie chciał z nami walczyć, tylko będzie uciekać ta Tara. Na pewno, no dobra. Okej, nie jest najgorzej. Ja muszę przyczekać laga w tym momencie. Okej, dobra, wciągnęła mnie w ulta, ale na szczęście ja byłem dużo szybszy, więc słuchajcie, nie było, nie było żadnych szans na mnie tutaj. Okej, jest ich trzech. Jest ich trzech, Rico i eight bit. Więc słuchajcie, my sobie czekamy tutaj po prostu. I teraz musimy dorwać tego Rico. O to chodzi. Dobra, dobra. Idealnie, idealnie po prostu, naprawdę idealna rundka, słuchajcie. Idealna rundka Leonem. Wow, na następnym odcinku właśnie wbijemy sobie do niego jakiegoś Star Powera, a teraz wbijamy kolejną postać na dziewiąty poziom i wytestujemy kolejną postać może sobie właśnie e, na tym oto trybie. Tylko tak myślę, kto będzie dobry. osiem bit się wydaje spoko, ale wydaje się też spoko Colt. Dobra, to czekajcie, w takim razie, skoro i osiem bit i Colt się zdają spoko, to my bierzemy Tarę. Tak, to jest logika Tritsusa. Nie próbujcie tego, słuchajcie, zrozumieć ludzie, dlatego że wam się nie uda. <laughs> W każdym razie, no ja dawno Tarą nie grałem. Ona ma dobrego Star Powera. Ogólnie to jest niezła postać, ale trudna. Naprawdę trudno się gra. Znaczy nie, no nie jest niezła. Jest jedna z najgorszych postaci, ale fajnie się nią gra. Fajnie, trudno i chętnie, chętnie spróbuję wygrać na showdownie. Czego nie gwarantuję, słuchajcie, że mi się w ogóle uda. No ale cóż, no próbować warto. Przede wszystkim, że widziałem, że dużo osób grało Tarą teraz. Dobra, tutaj nikogo nie ma, okej. Ile ona zadaje? Po dwa. Po dwa tysiące to ma tak naprawdę damage jak Bull, jeżeli trafimy wszystkimi kartami naraz. Więc to jest dosyć dużo. Okej, tutaj, tutaj jest jakaś walka, ale... Dobra. O nie! O kurczę. Dostałem, ale dobra, ona nie ma damage'a w porównaniu do nas. Ona w porównaniu do nas nie ma żadnego damage'a. A my mamy sześć power cubesów, więc to jest naprawdę, to jest naprawdę dobre. Okej, udało się. O nie! Tutaj, o kurczę, dobra. Słuchajcie, musimy zagrać trochę defa, dlatego że straciliśmy dużo życia na poprzedniej walce. Tutaj jest Brock, który, okej. Okej, udało się. <gasps> Patrzcie, ile power cubesów dla nas. Okej. O nie, przypadkowo rozrzuciłem wszystkie karty. Dobra, słuchajcie, to po... Patrzcie, Tara, Tara ma jeden tamta. Ma jeden, jaka ona jest biedacka. Okej. dwanaście power cubesów i showdown. Ja w to nie wierzę, że to się tak dobrze udało, naprawdę. Podejdźmy do niej, podejdźmy sobie do niej jak chcemy, tylko ona będzie szła tutaj, a my ją ciach. Nawet ani razu ulta nie zdążyłem użyć. Czajcie to, ludzie? To był zbyt łatwy win. Naprawdę, to było tak, słuchajcie, banalne. No ale dobra, słuchajcie, no git. Zobaczmy, jakie w ogóle ona ma star powery, dlatego że też bym chciał. Dużo naprawdę nam brakuje star powerów, naprawdę bardzo dużo. Mm, dobra, czarny portal. Super atak Tary otwiera międzywymiarowy portal. Pojawia się wersja Tary z Krainy Cieni, która atakuje jej wrogów. Okej.
Gwiezdna moc, uzdrawiający cień, super atak. Okej, czaję, czyli to jest trochę, szczerze mówiąc, jak Star Power Sandy, że jeden atakuje, a drugi leczy. Dobra, jak dla mnie git, słuchajcie. Mm, ostatnią rundkę w takim razie możemy sobie zagrać. Weźmy osiem bita na dziewiąty poziom i słuchajcie, zobaczymy, jak osiem bitem nam się zagra, dlatego że dla mnie to jest mega, mega trudne. Dobra, więc ostatnia runda osiem bitem, zobaczymy, jak nam się to w ogóle... Okej, więc ostatnia runda osiem bitem, zobaczymy, jak nam się to w ogóle uda. Tutaj widzę, że mamy od razu jakiegoś Power Cubesa specjalnie dla nas. Dobra, jest jeden. Trzeba naprawdę dużo nim pozbierać Power Cubesów, dlatego że on jest bardzo, słuchajcie, niemobilną postacią. Jest mega, mega wolny i tak naprawdę każdy, kto do nas podejdzie na blisko, jest w stanie nas rozwalić. Ale dobra. Okej, ta Piper nam otworzy. Dobra, dzięki. Dzięki, Piper, za otworzenie, za pomoc twoją niedocenioną i nieocenioną także. Okej, tutaj jest jakiś Dynamike, którego, którego trafiliśmy bardzo mocno. Bardzo mocno od nas oberwał, ale my od niego... O, dobra. Miałem już mówić, że też bardzo mocno, ale to dopiero po tym... <gasps> Udało się, lol. Dobra. To było dwieście I Q, ludzie. A przynajmniej pięćdziesiąt. <laughs> Dobra, tutaj... O nie, Karl ma tyle samo co my. Mega słabo. Okej, Poco. Rozwalony. Dynamike będzie szedł po Power Cubesa swojego, ale nie uda mu się. Zdecydowanie mu się nie uda. Tutaj siedem zadymiarzy jeszcze jest. O co chodzi? Dobra, postawmy sobie tutaj nasz, nasz domek. Tutaj zaraz będzie szedł ten ziomek. O nie, no. Piper nie ma co robić, bez kitu. Tam jest Poco, cały czas siedzi. E, kto tutaj jeszcze siedzi na górze? No Piperka jest denerwująca dosyć. Jest mega denerwująca wręcz. Ten... Najbardziej się boję walki z tym Karlem, bo on ma dużo, słuchajcie, ma dużo cubesów. Piperka była denerwująca, więc za to zasługiwała, żeby tutaj paść. Okej, dobra, my mamy osiem. Jest mocno, ludzie, jest serio mocno. Karl zużył swojego ulta, więc mamy tak naprawdę wielkie starcie z nim. O nie. O nie. A ja nie umiem grać aż tak dobrze, żeby, żeby wielkie starcie tutaj wygrać. Dobra, zrespmy sobie życie. Okej. Dobra, kto jest lepszy na blisko? On. Dobra. Nie było szans, słuchajcie. By musiał go naprawdę dobrze trafiać. No niestety, no. Nie zawsze się wygrywa, słuchajcie. Ja tymczasem będę się z wami żegnał. Wszystkie odcinki z Brawl Stars, jakie nagrałem do tej pory, są tutaj, w karcie w prawym górnym rogu, więc klikajcie, oglądajcie. Ja się z wami będę żegnał. Widzimy się już jutro o godzinie o dziesiątej się widzimy. Tak, to było na tyle. Na razie.